M M A Rocks z Maćkiem Alfem Glabusem. Na początku dzięki w ogóle za zaproszenie nas na nagrywanie materiałów promocyjnych przed Fenem i jeszcze raz cześć.
Dzień dobry. Jestem starszy, więc mi wypada powiedzieć dzień dobry.
Okej, okay, to w sumie prawda. Dlatego zacznijmy od tego w ogóle, dlaczego się tu znajdujemy. Nagrywacie dzisiaj trailery i materiały promocyjne przed nadchodzącą galą F E N. I powiedz trochę o tej pracy więcej, bo wy się tym jakby już cyklicznie od kilku gal zajmujecie. Na czym to polega, co tutaj robicie i, i jak to w ogóle jest.
Zadajemy niewygodne pytania, mamy ukryte kamery oczywiście w toaletach i tak dalej, żeby potem mieć czym szantażować ewentualnie zawodników, jeżeli e, w zakładach bukmacherskich y, typuje się na przykład na danego zawodnika, który jest faworytem, a my chcemy postawić, zrobić duże pieniądze na tego underdoga, no to wtedy te materiały takie niekomfortowe podsyłamy zawodnikowi, no i w zasadzie tylko po to to tu jest.
Ty, ale to jest dobre, można jakoś dołączyć do tej grupy.
<laughs> No, myślałem, że jak Paweł Kowalik odszedł z M M A Rocks, to już nie ma tam takich ludzi, <laughs> tak zwanych żmij.
Ale to jest ciekawy patent, a tak na poważnie, bo widziałem, byli tu, byli tu zawodnicy i, i jak rozmawiałem z Andrzejem Grzebykiem, rozmawiałem z Albertem Odzimkowskim, to oni, z tego co ja przynajmniej widziałem, to się musieli troszeczkę napocić, napracować i jakby to nie jest to, co było kiedyś, że zawodnik wychodził, robił walkę, bo trenował i jakby odwalcie się ode mnie, dołączają sponsorzy, którzy też mają wymagania i dołączają całe szeregi działań marketingowych, w tym i materiały promocyjne.
No tak, no i też ci sponsorzy dzwonią do nas, żeby tutaj sprawdzić, czy w ogóle są przygotowani do walki, dlatego mają te ćwiczenia tak, wiesz, skalowane, że najpierw delikatny wysiłek, potem coraz mocniejszy, no i teraz jest telefon z potwierdzeniem, że ten zawodnik jednak się przygotowuje do tych walk, że trener ich nie kłamie po prostu, tych zawodników, że faktycznie razem z nimi pracuje. Także tutaj potwierdzam, że ci zawodnicy, którzy dzisiaj byli, e, pracują nad tym, by wnieść naprawdę solidną formę do tego klatkoringu F E N.
No, to też jest w sumie chyba budujące, że sponsorzy gdzieś tam też szanują ten wkład i, i przyglądają się temu, w co, w co gdzieś tam wkładają swoje finanse. E, powiedz trochę o takiej pracy, jaka jest twoja rola tutaj dzisiaj? Jesteś kimś w rodzaju, nie wiem, reżysera? Jak wygląda twoja w ogóle praca? Czym się zajmujesz dokładnie?
No, zawodnicy, których wspieramy, czyli tutaj właśnie Albert Odzimkowski czy Andrzej Grzebyk, no mamy pewne wymagania co do obwodów, wiesz, w pasie, co do jędrności pośladków i tak dalej, w celu właśnie wykonywania zdjęć promocyjnych naszych produktów. No i ja tutaj przyjeżdżam i sprawdzam po prostu, czy, czy, czy wszystko jest na miejscu, czy nie ma za dużo centymetrów tłuszczu i tak dalej, bo wtedy oni są dla nas po prostu nieatrakcyjni już totalnie.
To ja bym się nie nadał. Ale kto te pośladki sprawdza?
Akurat Róża Gumienna dzisiaj podjechała, także jest cała rozpromieniona. E, Będę jej pytał się o prywatną ocenę, ale za każdym razem jak tam gdzieś jej mrugam, czy jest okej, pokazuje mi, że jest okej, także wszystko chyba działa.
To można, można robić zdjęcie. Dobra. Mieliśmy ostatnio fajną rozmowę na temat zapasów w klubie w Bielsku Berserkerów podczas obozu. Ta rozmowa nam się nie nagrała, mam nadzieję, że, że ta się nagra. E, więc tak trochę w skrócie, gdybyśmy mogli jeszcze raz wrócić do tamtej rozmowy i chciałbym cię zapytać o tą kondycję polskich zapasów. Co ciekawe, to było w ogóle chyba dzień przed walką Janka, e, gdzie ty nawet przewidziałeś w zasadzie możliwość tego jego przebiegu i tak się trochę stało, że Janek jakby te braki w zapasach wyszły gdzieś tam bokiem, to o czym ty mówiłeś w tej nie, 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 nieopublikowanej rozmowie. E, więc chciałbym ci powtórzyć to pytanie, co sądzisz w ogóle o tej niszy zapasów w polskim, w polskim M M A?
Ale wiesz co, później twój kolega redakcyjny, gdzieś tam też rozmawialiśmy, ja specjalnie jak gdyby powtórzyłem swój wywiad, tylko tam bardziej chodziło też o, o jak gdyby kondycję polskiego M M A. Ale jeżeli chodzi o zapasy, to dużo zapaśników zaczyna to zauważać i ja chyba już nawet wtedy to powiedziałem Jakubowi, tak, że e, oni wiedzą, że to mogą po prostu mieć taki spadochron, że jeżeli nie uda im się olimpiada i tak dalej, to mają świetne przygotowanie, zaplecze, żeby odnaleźć się w M M A albo jako zawodnicy, albo jako trenerzy.
Mhm.
Co do Janka, to jestem troszeczkę zdziwiony, że gdzieś tam te zapasy mu nie wyszły, bo w klubie jest cztery. Oprócz tego, że widać było, że Złoty, Złoty zrobił mega robotę, mega, jeżeli chodzi o stójkę. Gdzieś faktycznie te zapasy, no trochę jestem zdziwiony, że były zaniedbane, bo przecież jest tam Deberny, no, no, mają naprawdę świetny, świetny zapaśnik stylu klasycznego. No ale cóż, no może nie przyłożyli wagi, może mieli inny gameplan, a jednak wyprzedził, czy tam przewidział ten gameplan Gustafsson i zrobił odrobinę może lepszą robotę e, niż Janek, no i dlatego wygrał. Ale z pełnym szacunkiem odniósł się w ogóle do przygotowania Janka, Janka jako zawodnika, no super sytuacja, no bo Jankowi to się naprawdę zale- należy, nie? Także liczę, czekam na kolejne jego walki. Co do zapasów, no co, jest, yy, tak jak powiedziałem, Grzesiu, Jakubek Jakubowski czy Piotr Bagi-Bagiński, oni też już to widzą i gdzieś sięgają już po tych zapaśników nie tylko stylu wolnego, gdzie ten styl wolny i niższa kategoria wagowa, tym jak gdyby jest to bardziej przydatne, jak chodzi o, o stójkę, to jednak ten clinch, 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 jeszcze raz clinch i, i zaczynają sięgać, zapraszać właśnie zapaśników. Czy ja nawet jak jadę na jakieś seminaria, to też już w zasadzie jest coraz mniej pytań o parter, to właśnie o zapasy, o clinch, zapasy, o clinch. A mam to szczęście, że w klubie, w którym sobie, do którego wróciłem i trenuję zapasy, jest Tadeusz Michalik, czyli człowiek, nad którym e, Kadra zapasów klasycznych będzie pracowała, przygotowując go do e, Tokio, tak, dwa tysiące dwudziestego, tak, chodzi, dwa tysiące dwudziesty. Czy jest Marcin Olejniczak, czy jest chociażby Gerard Kurniczak, który zrobił teraz Mistrzostwo Świata Kadetów, e, zapomniałem miasta, ale to było bodajże tydzień temu. Także to jest ścisła czołówka, ja sobie po prostu, jest Edgar Babajan, także ja sobie z nimi e, troszeczkę robię i generalnie sobie od razu też staram się to przerabiać jakby pod uderzenia i tak dalej, czyli staram się, żeby wróciła mi gdzieś tam ta czutka, a nowe różne myczki e, właśnie z tą pracą na biodrami, kolanami, czy zamykaniem łokcia fajnie i tak dalej. Sobie to wszystko przypominam, czy e, od nowa na nowo jak gdyby koduję z tymi jakimiś tam małymi zmianami, które oni wprowadzają, przywożą jakieś nowe tendencje ze świata.
Mhm. A co byś w ogóle mógł poradzić takim zawodnikom, którzy gdzieś tam w, w walkach M M A zapasy im nie wychodzą, chcą się poprawić?
Może czasem warto po prostu odpocząć sobie nawet od M M A i zrobić sobie treningi czysto zapaśnicze w formie jakiejś takiej zabawy. Wiesz, ja na przykład jak sobie teraz wracam do parteru po jakimś czasie, to może już nie będę się zwodził nad powodem przerw i tak dalej, to też nie mam ambicji, żeby walczyć teraz z jakimiś zawodnikami z górnej półki, tylko żeby wrócić do ruchu i tak dalej, to bierzesz sobie właśnie tych takich miękkich, gdzieś tam początkujących, czy średnio zaawansowanych, żeby też jakichś głupich ruchów nie robili, po prostu sobie przypominasz ruch, gdzieś jakieś sztuczki, bierzesz sobie lżejszych wagowo. I to samo jest z tymi zapasami, że nie musisz się rzucić, możesz zacząć z kimś lżejszym, z kimś takim, kto da ci się ścisnąć, żebyś trochę go powynosił, oczywiście żebyś krzywdy mu nie zrobił. No wiesz, każdy, powiedzmy, u jednego może być błąd, bo faktycznie sobie nie przystosowuje tych zapasów i trzeba z nim zacząć od zera, kto inny, no nie wiem, może mu po prostu nie pasują sparring partnerzy, może ma trenera, który mu nie umie wytłumaczyć. No co, może musisz iść do klubu, musisz znaleźć po prostu trenera, który umie ci to włożyć do głowy, może warto w takim klubie M M A trenera, specjalist, specjalistę od zapasów po prostu zatrudnić. No nie wiem, myślę, że nieumiejętność przystosowania zapasów do M M A to jest też stricte indywidualna sprawa. O, jeden, tak jak powiedziałem, może nie, nie umieć ich wykorzystać, bo inny może ich nie wykorzystać z zupełnie innych przyczyn, nie? Może ktoś mu złe techniki pokazuje, wiesz.
Mhm.
Prawda jest taka, że tendencje, wracając do, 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 do zapasów, powiem ci tak szczerze, dlaczego zapasy rosyjskie są na tak wysokim poziomie? Nie? Czy tam amerykańskie, no to bardziej jest styl wolny, to tam wiadomo, jest, to jest już trening w szkołach i tak dalej. Nie zaczynają tak, od samego M M A, tylko tak jak mówiliśmy, to jest mało inwazyjny sport, a wszechstronnie rozwijający i tak dalej.
Tak, od małego.
I teraz.
Ostatnio ktoś, sorry, że ci wejdę w zdanie, ktoś gdzieś u nas na forum napisał, że zapasy to jest sport, który z ludzi robi dzików.
No, dokładnie, wiesz, rozwija cię, ale si- masz siłę, która ci nie blokuje twojego ciała, jesteś gimnastycznie przygotowany, dynamicznie, technicznie, ale do czego zmierzam?
W kadrze olimpijskiej Rosji, czy jak... Po, w, w ogóle w kadrach olimpijskich, jeżeli u nas nie ma takiej możliwości, jest jeden trener, powiedzmy, tak, na cały tam styl klasyczny czy styl wolny ma, powiedzmy, swojego asystenta. Prawda jest taka, że powiedzmy jest siedem kategorii bodajże olimpijskich, jeżeli dobrze pamiętam. I teraz nie może trener zapasów pokazywać technik kategorii najniższej i najwyższej, bo specyfika walki jest zupełnie inna i ona na przestrzeni tych kategorii się zmienia, czyli niech będzie, że jeden trener ma dwie kategorie wagowe, powinien być tak naprawdę jedną i do, dopasowywać do zawodnika, który się kwalifikuje, ewentualnie do rezerwowego, już powinien e, ściągać mu na tą kadrę zawodników podobnie walczących jak ci rywale, którzy będą na niego tam czyhać na olimpiadzie i tak dalej, i oni muszą się do nich upodabniać, pod nich robić. I teraz yy, to samo jest w M M A. Nie wykorzystasz tak samo klinczu w kategorii koguciej czy tam piórkowej i nie zrobisz tego samego w ciężkiej. I w tym momencie trener, jeżeli jest, jest trener zapasów, który ma drużynę M M A, no to też uważam, że powinien posiłkować się tym. Jeżeli on jest na kategorii osiemdziesiąt cztery, to on sobie poradzi z kategorią powiedzmy prawdopodobnie tam tą siedem siedem, może dziewięćdziesiąt trzy jeszcze, ale generalnie rzecz biorąc jest zupełnie inna specyfika wagi kategorii sto dwadzieścia, dziewięćdziesiąt trzy, osiem cztery siedem siedem już zupełnie inna, gdzie tam już się łączy tą siłę i dynamikę, ten spryt zupełnie inaczej niż z ciężkimi kategoriami, no i nie można tych kogucików porównywać, bo tamten clinch to wszystko będzie trwało zupełnie inaczej, będzie wszystko szybciej, zupełnie nie będzie takiej wielkiej spiny, łatwiej oni się wyrywają i tak dalej, nie ma tych przestojów i są zupełnie inne techniki, dlatego no wiesz, to jest tak jak przyjdzie do ciebie trener ze sto dwadzieścia kilo, a ty ważysz sześćdziesiąt sześć i możesz ci tych zapasów nie włożyć do głowy, bo pokazuje ci rzeczy, których ty nie jesteś w stanie wykonać. Zwłaszcza jeżeli on nie ma doświadczenia, a w Polsce nie ma jeszcze zapaśników, którzy mają bogate doświadczenie w M M A, który nie umie tego przełożyć na stricte M M A, a gdzie jeszcze na tą kategorię wagową?
Dokładnie. Całkiem, całkiem fajnie to, to rozbite, więc cieszę się, że, że znów zaczynając od humoru, gdzieś tam mamy sporo merytoryki. Ja też ostatnio rozmawiałem e, z Damianem Janikowskim, e, sporo mówi się o jego przejściu do M M A. On sam gdzieś tam zadeklarował, że w przyszłym roku zobaczymy jego, jego walki w M M A. Myślisz, że taki zawodnik w takim wieku, z takim dorobkiem w zapasach ma szansę coś w M M A namieszać?
No pewnie, przecież zawsze jemu M M A nie jest obce i sobie troszkę parteru dubał i gdzieś tam sobie boksował. Nie widziałem. Eee, znaczy oglądałem gdzieś tam jego walki, czy tam tą amatorską na Almie, czy, czy gdzieś tam widziałem jego parter, jak jeszcze byłem we Wrocławiu w starej siedzibie i widziałem tam jego trening, czy rozmawiałem z trenerami, ale widzę, że robi tam w, w Rio Grappling i ma Michała Michalskiego, no przecież ma świetnych sparring partnerów. No i tak jak powiedziałem, jeżeli bym powiedział, że nie, to zaprzeczyłbym sam sobie. Ten człowiek jest świetnie przygotowany fizycznie, jest na pewno przygotowany psychicznie, bo toczył boje na wielkich arenach. Jeżeli Nie siądzie na nim ten ciężar, że ludzie na niego liczą i tak dalej. Na pewno musi mieć, nie wiem, dobrze dobranego może pierwszego rywala i tak dalej. No, na pewno jest prowadzony pod okiem dobrych trenerów. Był w Ankosie, dużo siedział, więc też na pewno dużo się nauczył od chłopaków z Ankosu, gdzieś tam podobne kategorie wagowe, no ma i Michała Pietrzaka przecież, z którym równie dobrze też rywalizował na matach zapaśniczych. Także sam czekam i <laughs> uważam, że to naprawdę może być bardzo ciekawy zawodnik. I cały czas mam w głowie to, co powiedziałem Jakubowi, to, co mi uświadomił Paweł Kowalik, że M M A wcale nie trzeba zacząć w młodym wieku. I jak jesteś przygotowany fizycznie do właśnie sportów i tak dalej, twoje ciało, to tam bardzo w dużej mierze liczy się instynkt. I, i teraz jeżeli się okaże, że Damian ma taki instynkt i umie przenieść te zapasy, no to myślę, że możemy zobaczyć zajebisty clinch w jego wykonaniu, może nawet jakieś fajne rzuty, tak, wysokie, także no wie, Damian Janikowski jest fenomenem, znaczy jest, jest mistrzem wchodzenia, wyłapywania zawodników w pas, więc jeżeli on w klinczu złapie tego zawodnika w pas, naprawdę <laughs> może nim pozamiatać i mocno wbić go, nie, nie jeden zawodnik może się dziwić, jak po prostu będzie lądował na tej macie i ten kontakt będzie bardzo mocny, nie? Jest bardzo wysoka.
Mamy tutaj też e, właśnie Różę Gumienną, którą wspomniałeś, jest e, Roman Szymański. E, I to są zawodnicy, znaczy może nie Roman, ale w ogóle zawodnicy pojawiają, współpracujesz tutaj z zawodnikami, z którymi wy też jako Extreme Walking patronujecie ich, jesteście ich jakby patronami, że tak powiem, sponsorami. E, powiedz, ty jakoś patrzysz ze szczególną uwagą na karierę takich zawodników, szczególnie im się, im się przyglądasz, e, znaczy to dla ciebie coś więcej?
No pewnie wiążesz się z niektórymi, wiesz, pracujesz z nimi kupę lat, trzymasz za nich kciuki, emocjonalnie się z nimi wiążesz. Nie traktujesz ich jako towar, zdajesz sobie sprawę, że każdy może się potknąć, trzeba im pomagać. Mało tego, jeżeli ktoś się potknie, no starasz się mu pomagać, nawet podsyłając czy e, wiesz, czasem znajomego lekarza, czasem psychologa, czasem po prostu inną firmę, która może go sponsorować, a nie jest tobie konkurencyjna. No i jeszcze jeżeli temu chodzi o zawodników, którym się nie potykają nogi, no to też tym bardziej sponsorów, czy gdzieś jakieś, gdzieś wrzuci, wrzucić ich, żeby też gdzieś oni byli coraz bardziej popularni, za, za gdzieś tam się pokazywali i byli promowani, no ale no wiadomo, no zżywasz się, każdą porażkę przeżywasz. E, trudne jest też to, że jak wiesz, walczy dwóch, których znasz i tak dalej, gdzieś wspierasz, no na nikogo nie stawiasz i chodzisz struty, robiąc te materiały z szatni do szatni. Wiadomo, że z nikim nie porozmawiasz, wtedy nie możesz nikomu podpowiedzieć, bo oni też to wyczują, a też chcesz robić te materiały pokazując tym ludziom, czyli musisz być na to wszystko obojętny i znaczy przynajmniej tak grać, nie? Czasem serce za, wiesz, jest gdzieś tam za jakimś takiego, no to, jest, to nie jest takie łatwe, to jest fajne, ale no to jest trudne, no prawda jest taka, że łatwiej czasem jest przyjść, okej, ludzie jak traktują cię jako obcego, więc trudniej się wstrzelić, ale nie ma tych emocji, a jak już się z kimś zaprzyjaźniłeś i widzisz pot i łzy i wiesz, że gościu daje z siebie wszystko, że stawia na jedną kartę, raz, drugi mu nie wychodzi, no to tak samo to przeżywasz, nie? I wiesz, rozmawiasz z nim wieczorami czy coś, no to jest po prostu już twój przyjaciel, nie? Dlatego niektórzy wręcz zżywają się z marką i ja już nie, też nie widzę, żeby oni kiedykolwiek już Nie <laughs> byli z marką związani chyba nawet jak odejdą, yy, z, z, ze, skończą ze sportem. To trudny temat, nawet może na osobny, osobny wywiad.
A powiedz, czy jako partner w ogóle, w ogóle Fenu mówiłeś o tych relacjach z zawodnikami, czy tak typowo sportowo są jakieś walki, które ciebie wyjątkowo interesują?
Mnóstwo.
No to jedziemy.
Pierwsza walka, na to będę wściekły, bo pewnie nie będę mógł jej zobaczyć. Mam nadzieję, że będą duże telebimy w szatni. To jest oczywiście Olszynka Selwa. To jest walka, która jest godna tego, żeby być wyżej, a nie jako druga w karcie wstępnej. Odzimkowski, Strzelczyk. Strzelczyk okej, miał potknięcie i może wrócił na Fenie chyba bodajże we Wrocławiu, nie w takim stylu jak kiedyś potrafił walczyć, ale to jest ciągle groźny, bardzo dobry zawodnik. No i Albert, który no, miał ostatnio pecha, zobaczymy, jak zaważy tam głowa i tak dalej, nie? Eee, to jest taka walka. Potem no na pewno walka Biszczaka z... Biszczak walczy z Tomkiem. No nieważne, w każdym razie na pewno będę chciał, wiesz, no dwóch świetnych zawodników K jeden, <laughs> no jest też, będzie Tomek Sarara, którego uwielbiam, ten jego wczorajszy <laughs> knockout, to jest masakra.
Mhm.
No, ciekaw jestem Akopa Szostaka, który schodzi w dół, pokazał serce, więc też bardzo mocno go kibicuję, nie traktuję jego walki jako freak. Ale jestem też ciekaw, bo gdzieś pokazała się taka możliwość walki ee, Szymański-Gallon.
No to z tym, że do tej walki chyba za bardzo nie dojdzie, bo zresztą po słowach Romana, z którym rozmawiałem niedawno, raczej zawodnicy nie wydają się być nim tym zainteresowani.
Ja tego nie wiem, rozmawiałeś tylko z Romanem. Znaczy ja teraz wypowiadam swoje zdanie. Uważam, że to jest walka jak najbardziej, która by e, ma rację bytu.
Mhm.
Bo dlaczego nie? Mistrz, nie wiem jaki ma zapis w kontrakcie, ale mistrzowi nie wypada odmawiać.
Mhm.
Chyba że ma zawodnika jakiegoś z dupy, ale to mistrz to nie, to w eliminacjach możesz. Jak masz kogoś z dupy, kto ma dziwny rekord, a jest groźny, możesz odmówić tej walki, bo masz więcej do stracenia niż do zyskania. Jeżeli masz pas, a zawodnik jest godny tego, żeby walczyć, nie powinieneś odmawiać. Gallon jest jak najbardziej godny, bo ma szalę zwycięstw w kategorii, zresztą ma sam pas.
I sam ma pas.
Teraz, co, co ma do stracenia Gallon? Nic. Jeżeli, jeżeli włodarze, jeżeli raz odmówił walki z Żelazowskim, drugi raz nie powinien odmówić walki, jeżeli daje mu się Romana Szymańskiego, bo on nie ryzykuje utraty pasa, bo niekoniecznie musi stawiać ten pas, tak? Czyli jeżeli przegra z Romanem, a dla Romana to jest bardzo dobre zwycięstwo, bo pokonuje mistrza kategorii siedemdziesiąt siedem, jeżeli nie musi tego pasa, nie przegrywa tego pasa, wraca na siedem siedem, walczy w, na wiosnę z Pawłem Żelazowskim, czyli nic nie traci w swojej karierze. Jeżeli zwycięża mistrza kategorii siedemdziesiąt, zostaje, wakuje pas na siedemdziesiąt siedem. Teraz wiesz, o co chodzi, no Roman Szymański, nie wiem jaki ma zapis w kontrakcie, nie wiem jakie ma podejście, bo ja z nim nie rozmawiałem na ten temat, ale ja uważam, że no, mistrzowi troszkę nie godzi się odmówić, jeżeli on odmawia, nie wiem co tobie powiedział.
Znaczy wiesz, to raczej nie chodzi o odmowę rywala, bo jest taki zły, czy nie lubię go, ale raczej chodzi o jeden team menadżerski.
No ale to co to jest? To jeżeli to byłaby walka eliminacyjna, to bym to rozumiał, ale jeżeli to ma być walka o pas, to co? To w takim razie Fen ma zrobić dwa pasy? Jak było kiedyś w innej organizacji, bo zawodnicy nie chcieli ze sobą walczyć, to były dwa pasy jednej kategorii?
No nie.
No, no to jest, to jest <laughs> słuchaj, albo chcemy zrobić poważną galę, poważną federację, albo robimy kabaret. Ja tak do tego podchodzę, nie? No, to wiesz, tym bardziej, że no, czyli na kogo stawia menadżer w takim razie? Czyli wychodzi na to, że menadżer, jeżeli Gallon nie ma nic do stracenia, bo wskakuje z powrotem na siedemdziesiąt siedem i ciągle ma pas, to czego się boi? Że Gallon przyjdzie i zabierze pas Romanowi Szymańskiemu? No nie wiem. Czy jest w stanie to po pierwsze, że to jest, może być bardzo wyrównana walka, obydwoje mają dziury, które może wykorzystać właśnie jedna i druga strona. I walka jest fajna i sportowo, i medialnie, to po pierwsze, jeżeli by do niej doszło. Po drugie, e, urwałeś mi wątek, kolego. I teraz muszę zacząć od nowa. Nie przeszkadzaj, nie palimy, jesteśmy sportowcami.
A czym sportowcami?
No różne sporty robimy. Jak skończymy, to ci powiem.
A to dobre by było do tego, do klimatu, co nie? A judo?
Też.
Judo i ten parter?
Też.
Też?
Wszystko naraz.
To dobrze, bardzo dobrze. O, siema. To by mogło być dobrze.
W każdym razie, no...
A wiesz, jakim ja jestem sportowcem? Patrz.
Ja bym chciał zobaczyć tę walkę.
Sportowiec ze mnie w chuj, co nie? Jakim ja jestem sportowcem, co nie?
Dobra, tylko daj nam skończyć. I tak, ee, tak, no i dlatego chciałbym tą walkę koniecznie zobaczyć. No a czy do niej dojdzie, no nie wiem, no to już jest kwestia zapisów w kontrakcie, no i kwestia właśnie menadżerki i tak dalej. Ale wracając, bo nie wiem, czy to powiedziałem, bo kolega przerwał. W drodze po pas rozumiem, że jest to konflikt. W momencie, jak jest walka o pas, tego konfliktu nie powinno być, tak? I teraz właśnie to pytanie brzmi, czego się boi menadżer? Jeżeli boi się na przykład przegranej Romana Szymańskiego, ja nie stawiam, że Roman Szymański oczywiście przegra, no to jak? Będzie dobierał zawodników mu? Będzie zgadzał się na to, żeby był zawodnik, gdzie Roman Szymański ma wygrywać, żeby, nie wiem, dowieść, nie wiem, jak najdłużej utrzymać ten pas? Pas musi być warty tego mistrza, czyli musisz wiedzieć, że przyjmujesz walkę naprawdę z bardzo e, trudnymi rywalami i tak dalej. Jak on bezsprzecznie taki jest, wtedy ten pas ma wartość i wtedy żadna inna federacja ci nie powie, pasy w kate-, fenu w kategorii na przykład siedemdziesiąt kilogramów nie ma wartości, nie? To jest takie teraz moje na gorąco wypowiedź i absolutnie nie mam zamiaru tu nikogo urazić, ani nikogo, wiesz, jakby wyzywać czy podpuszczać. Po prostu ja, jak usłyszałem, że ta walka gdzieś tam jest knucie, to nawet udzieliłem się, jak rzadko, co rzadko robię gdzieś w internecie, żeby powiedzieć swoje zdanie, bo uważam, że to byłaby zajebista walka i ja chciałbym tą walkę zobaczyć, zwłaszcza, że na Fenie Udaje mi się oglądać te ostatnie walki, jak już jesteśmy po tej robocie robienia backstage. A to z racji tej, że byłaby walka wieczoru, to byłaby walka, która naprawdę byłaby godna walki wieczoru.
No, w ogóle z tego, co rozmawiałem z tobą, z Romanem i gdzieś tam czytałem wypowiedzi Damiana Osuińskiego w internecie, to każda ze stron ma jakby swoje argumenty, swoje racje, z którymi raczej ciężko, przynajmniej mi się kłócić, jako takiemu obserwatorowi z boku, ale faktem jest, że to by była, mogłaby być naprawdę, e, naprawdę świetna walka. Na koniec jeszcze chciałem cię zapytać, skoro zostajemy przy rozpiskach, przy walkach Fenu, e, bo Fen jakby brakuje Fenowi czegoś, czym mógłby się mocniej wybić gdzieś tam do świadomości może typowych Kowalskich, gdzieś tam może próbuje się to zrobić jakimś freakiem, może nie. Jak myślisz, jaka mogłaby być na to recepta, żeby gdzieś tam zyskać trochę więcej e, popularności, bo jakby sporo opinii jest takich, e, że Fen daje zawodników mniej znanych, ale jak oni już ze sobą walczą, to te walki są trzy razy bardziej widowiskowe niż zawodników trzy razy bardziej znanych.
No tak, dlatego trzeba z nich zrobić znanych zawodników. I no wiadomo, że znani zawodnicy często też kalkulują i tak dalej. To jest kwestia też matchmakingu dobrego, dobrania, czy właściwie wynagrodzeń, kar za nieefektywne walki. No, no masz, no najlepsze federacje na świecie wręcz karzą i nie patyczkują się z zawodnikami, którzy dają nudne walki, bo nie o to tu chodzi. Dlatego to jest też kwestia, na zupełnie inną rozmowę, kwestia sędziowania podczas walk, tak? Czyli nagradzania na przykład, co to jest za nagradzanie, rozumiem to przy walce też o, w obronie pasa, ale walka z kontry, gdzie na przykład spotka się dwóch zawodników z kontry i się wyczuwają. M M A powinno być parciem do przodu. Ja chcę zniszczyć, zdobyć teren i po prostu zaznaczyć, że to ja zdobywam teren i spycham przeciwnika, a nie cofam się i go kąsam, bo tamten też może stanąć i, i nic nie robić. Ale dobra, wracając do tego, co, no recepta dla Fenu to jest po prostu wybrać tych kilku zawodników i zadbać o ich P R, pomóc im zrobić, te, żeby te nazwiska dotrzeć do ludzi i żeby były znane, no mają ten Polsat i tak dalej, może gdzieś wkładać ich w jakieś tam programy i tak dalej, bo są bardzo inteligentni, bystrzy ludzie, ludzie, czy tak jak masz Różę Gumienną, no śliczna dziewczyna, w dodatku bardzo bojowa i tak dalej. E, a może właśnie wbrew y, tym wszystkim kibicom, którzy no, śmieją się z tego, może właśnie trzeba zrobić jakiś freak. No, freak zawsze pokazuje to, że mm, widzisz walkę tych, którzy są zawodowcami i walkę tych, którzy pokazują, jak wygląda walka ludzi, którzy myślą, że potrafią się bić na przykład, tak?
Mhm.
No ale jeżeli ten freak ma przyciągnąć właśnie tego zwykłego Kowalskiego po to, żeby ta gala zyskała, a w wyniku tego ci zawodnicy lepiej by zarabiali, czy też zaczęli być, być rozpoznawalni, bo spędzaliby czas, robili sobie zdjęcia, czy byli zapraszani właśnie z tymi zawodnikami, czy tam aktorami, czy nie wiem, uczestnikami gali, którzy robią ten freak, no to też jak najbardziej, to ja nie będę przeciw, bo jeżeli ma być jak kolejna federacja, no to nie zapowiada się, ale federacja, która ma upaść albo się nie wybić, bo nie zrobiła freaka i wiesz, były takie federacje, które po prostu padały, no to nie wiem, no to może trzeba zrobić tego freaka, albo po prostu skołować budżet i zrobić mega duży materiał. Tylko wiesz co, to jest też tak, że tak, ludzie chcą oglądać e, galę M M A, ale wiesz, jestem... Większość to jest zamiast zachwytu, to nie ma jakiegoś mega wspierania i tak dalej, tylko na, na, nawet, nawet głupie e, Piractwo. Słuchaj, jeżeli chcesz, żeby zawodnik walczył, śmiejesz się z federacji, że nie ma jak zapłacić, a sam nie płacisz za bilet albo nie płacisz za pay-per-view, tylko ściągasz sobie linka i oglądasz ten, no to to już jest niewspieranie tej gali, niewspieranie tych zawodników. Kurwa mać, nie? To jeżeli nie chcesz, yy, nie ma, nie chcesz zapłacić tam tych, nie wiem, zrzucić się po pięć złotych, czy zapłacić czterdzieści złotych za pay-per-view, bo coś tam, żeby włodarze nie dostali bezpośrednio pieniędzy albo coś tam, to kurwa interesuje cię jakiś zawodnik, przelej jemu te czterdzieści złotych. No ja nie wiem, co mam powiedzieć, ale jak ja słyszę i widzę na Facebooku, ma ktoś linka, ma ktoś linka i wszyscy ten, no to to jest chore, bo jak ci zawodnicy mają zarabiać, jak te gale mają zarabiać, żeby ci zawodnicy mieli godne życie, no.
No tak, skoro wszyscy chcą robić tą linka.
No właśnie. To to o mnie.
No to chyba taki...
A w ogóle tutaj wywiad, jak widzicie, odbył się w, we Wrocławiu, gdzie udało nam się przytargać Wałbrzyski Złoty Pociąg, dlatego wkrótce <laughs> Gala F E N naprawdę urośnie, będzie miała taki walec P R-owy, że zmiecie z rynku wszystkie największe federacje. M M A Rocks, myślę, że też następnym razem wywiad ze mną ze złotym mikrofonem, także pozdrawiam z Wrocławia, z nagrań trailerów Alf.
Tak, pozdrawiamy i tym akcentem możemy znakomicie zakończyć. Mikrofon na razie nie złoty, ale kto wie, co to będzie. Dzięki raz jeszcze za rozmowę i cóż, no do zobaczenia.
Do zobaczenia.